Cześć Adam.
I Adam?
<laughs> Cześć Adam. Jesteśmy w małej miejscowości na granicy, tak jak powiedziałem, mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego. I tu właśnie w tym miejscu zamontowałeś kocioł zgazowujący na drewno naszej firmy. Jest to Praktik, z tego co widziałem.
Dokładnie tak.
I jakby zacznijmy od początku, bo z tego co rozmawialiśmy wcześniej, to był kocioł typowo zasypowy, bezklasowy, wymieniony
Tak, potocznie śmieciów na drewno i węgiel.
na drewno i węgiel. Jak tu przyszedłeś, dużo było pracy, żeby tą instalację jakby zmienić?
Tak, no pracy było masę, począwszy od przerobienia instalacji całej kotłowni, rozplątania wieloletnich praktyk tutejszych instalatorów, tak, poprzez poprawienie komina, no i zainstalowanie docelowego kotła, który teraz tam jest.
Okej. Mhm. No super, dobra, no to w takim razie chodźmy do kotłowni, zobaczymy, jak to wygląda.
Zapraszam.
Chodźmy. Adaś, no mówiłeś, że tutaj kupę różnych przeróbek było, jak przyszedłeś, zanim zacząłeś pracować w ogóle nad budowaniem nowej kotłowni.
Dokładnie. Zaczęło się od przeróbki instalacji, która jest schowana za buforami, czyli jest poprawiona instalacja wody użytkowej, poprzez później montaż wkładu do komina.
Mhm. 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 No z tym wkładem też podobno dobre, dobre historie były.
No, dokładnie, trzy podejścia do wkładu. Komin stary, tak naprawdę w połowie systemowy, w połowie murowany. Musiał zostać przerobiony na wkład stalowy
Mhm.
cały, pełny. No i do tego podłączony jest w tej chwili kocioł.
No to jakby nie jesteś amatorem w instalatorstwie, działasz już x lat, dużo lat, więc jakby takie rzeczy wiesz, jak rozwiązać i rozwiązujesz, żeby później na końcu użytkownik był po prostu zadowolony.
Dokładnie. W ogóle celem budowania kotłowni jest taka, żeby klient docelowo miał jak najłatwiejszą obsługę urządzenia i obsługę całej kotłowni.
Dawać przyjemność klientowi, tak jest, tak jest. Okej, a teraz porozmawiajmy typowo już o zmienionej kotłowni, wyremontowanej kotłowni, zainstalowanym kotle, zainstalowanych buforach. Opowiedz dwa zdania o instalacji jako instalacji.
No więc tak, kocioł Praktik 25 kW, połączony z dwoma buforami 1000 litrów. Jeden bufor jest wyposażony w wężownicę CWU i moim zdaniem ten pierwszy zbiornik jest zbiornikiem właśnie z wężownicą CWU i jest to moim zdaniem najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o przygotowanie ciepłej wody użytkowej.
Czyli tutaj po pierwsze, nie mamy dodatkowego zbiornika w kotłowni.
Dokładnie, oszczędzamy miejsce.
Po drugie,
Druga rzecz jest taka, że nie trzymamy zładu wodnego, więc nie mamy legionelli, nie mamy przegrzewów, czyli mamy zbiornik higieniczny tak naprawdę dla użytkownika.
No takie rozwiązanie jest dosyć fajne. Bufory jaką mają pojemność?
W nomenklaturze Galmetu są to 2 razy po 1000 litrów. Jeden ma 850 litrów zładu rzeczywistego, drugi będzie miał też w okolicach 840 litrów zładu rzeczywistego wody.
Mhm. A sama instalacja w domu to jest instalacja mieszana, czy podłoga, czy grzejniki
Instalacja w domu podzielona na dwie kondygnacje, góra-dół i instalacja mieszana, i podłoga, i grzejniki.
i grzejniki. Jest to zrobione na rozdzielaczach, tak?
Dokładnie, do buforów, bufory połączone szeregowo, do buforów podpięty rozdzielacz z dwoma grupami mieszającymi i tak naprawdę sterowane są one dwoma termostatami dedykowanymi dla każdego piętra oddzielnie.
Czyli niezależnie można sobie ustawiać temperaturę na dole i na górze.
Dokładnie tak.
A samo użytkowanie kotła, no bo kocioł, umówmy się, jest wymagający. To nie jest typowy kocioł zasypowy, produkowany x lat temu, tylko to już jest zaawansowana technologia. I tak z perspektywy, jak rozmawiasz z inwestorem, tamten kocioł, a ten kocioł.
No tutaj inwestor może się wypowiedzieć na ten temat i obsługa tego kotła, a starego, to na potrzeby ciepłej wody jest zredukowane pięciokrotnie, mniej obsługi, mniej palenia, dużo rzadsza obsługa kotła, tak?
Mhm.
A w okresie grzewczym to się dopiero tak naprawdę okaże, już niebawem.
Przekonamy, tak, przekonamy. Czyli tak naprawdę ten, bo kocioł stosunkowo niedawno został zamontowany, natomiast już widać pierwsze efekty tego, choćby podgrzania tylko ciepłej wody.
Dokładnie. Na potrzeby podgrzania wody kocioł w tej chwili zużywa pięciokrotnie mniej paliwa niż to, co było wcześniej.
Mhm.
Ze względu na to, że zład wodny tu jest duży i palenie tak naprawdę w kotle odbywa się w tej chwili tydzień, raz na tydzień, raz na półtora tygodnia.
A sam fakt już oddania kotłowni, bo jakby wiadomo, zrobisz kotłownię, inwestor przyjdzie, zobaczy, no fajnie, wszystko działa, wytłumaczysz, to jest ten obiekt, to jest ten obiekt. Natomiast takie najważniejsze informacje, jeśli chodzi o samą obsługę kotła, bo to jakby też trzeba przekazać, prawda, inwestorowi, co robić, żeby był odpowiednio kocioł efektywny.
Dokładnie. Po zamontowaniu kotła i przy pierwszym uruchomieniu kotła, no spędziliśmy tutaj chyba do 23. Pierwsze rozpalenie było i obsługa, tłumaczenie obsługi kotła, jak obsługiwać, jak rozpalać, jak dokładać drewno, no to to jest przy pierwszym uruchomieniu.
Mhm.
Jeżeli chodzi o obsługę samej instalacji, to z doświadczenia wiem, że kończy się to tak, że jak zaczyna się sezon grzewczy, to i tak pojawia się telefon, ponieważ jest to te miejsce, gdzie to jest zamontowany, ten kocioł jest blisko mojego miejsca zamieszkania, więc skończy się to tym, że przyjadę, wytłumaczę jeszcze raz i już na działającym organizmie pokażemy, jak dane rzeczy się ustawia, jak się obiegi reguluje, jak reguluje się temperaturę w domu i dlaczego jest tak, a nie inaczej.
To i tak, tak. Mhm. Domu. Mhm. Przyjedziesz, pokażesz, uruchomisz, tak. Czyli tak zwana kompleksowa obsługa stuprocentowa, jeśli chodzi o jakby rozmowę później z klientem, zabezpieczenie Nie zabezpieczenie, wytłumaczenie, jak użytkować ten kocioł, prawda? W sezonie letnim i w sezonie zimowym.
Dokładnie tak. Oczywiście.
Sam kocioł. Dlaczego akurat ten model?
Dlaczego ten model? Model znany dla mnie już dłuższy czas. Fizycznie już go oglądałem wcześniej. Na targach widzieliśmy się w styczniu albo w lutym w Warszawie.
W Warszawie, w Dandarzynie, na Chwakach? Mhm.
Klient tutaj, pierwszy kontakt od klienta był taki, że chcemy kocioł zgazowujący konkurencyjnej firmy.
Mhm.
Zaproponowaliśmy kocioł Blaze. Tak naprawdę klient w internecie zobaczył korzyści i wygodę użytkowania tego kotła w porównaniu do kotłów konkurencyjnych, no i zdecydował się na ten kocioł.
Mhm.
Różnica w cenie nie była aż tak duża, bo jak policzyliśmy ochronę powrotu zabudowaną i to wbudowaną, to w tym momencie ceny tak na tyle się zbliżyły, że zdecydował się na Blaze.
Tak, tak jest. Mhm. Wbudowaną. Mhm.
Ten kocioł też jest obsługiwany głównie przez żonę inwestora. Inwestor jest w tej chwili w pracy i nie ma go tutaj, ale kocioł jest użytkowany przez żonę, a prostota obsługi pozwala na to, że kobieta bez problemu sobie z nim daje radę.
To jest super, super. Mhm. Daje radę, tak jest. Tłumaczyłeś, jakim paliwem palić, jakim drewnem?
Oczywiście tutaj wiadomo, że kocioł zgazowujący najlepsze twarde drewno liściaste, suche.
Tak, tak, ale nie zawsze dostępne, prawda?
Tak, na naszych terenach jest to wręcz ciężko dostępne.
Mhm.
Popularnym drewnem tutaj jest sosna i świerk. I tutaj Państwo palą drewnem mieszanym.
Tak.
I tutaj załadowane jest drewno sosnowe, świerkowe, mieszane z brzozą.
Ale oglądaliśmy popiół. Wysuszone to drewno jest, bo w zasadzie jest niewiele, niewiele popiołu.
Tak, to dlatego, że tutaj jest spalana sosna, to też zaproponowałem kocioł, który ma pełną regulację spalania i powietrza wtórnego pierwotnego, żeby to spalanie było zawsze jak z największą sprawnością.
Sonda lambda, tak, tak. Mhm.
Tak.
Najefektywniejsze, tak jest.
No dzięki temu kocioł wygląda tak, jakby naprawdę spalał drewno twarde, tak.
Super. No dobra, no to fajna praca. Liczymy na więcej filmów z Tobą, z kotłownią.
Niebawem będzie taka kotłownia.
A jeśli nas oglądacie, to zróbcie tam łapkę w górę, zróbcie subskrypcję i do zobaczenia.